Tutaj mamy naszą nowość, półautomat S400, 400 A, 300 A w 100%, puls, podwójny puls z tą wersją podajnika, bo ta maszyna wyposażona jest w dwa podajniki. Można kupić z jednym albo z drugim podajnikiem. Tutaj mamy podajnik z pulsem, z podwójnym pulsem, z programem do aluminium, do nierdzewki, z ładnym wyświetlaczem czytelnym. Tu mamy tak naprawdę wszystkie parametry na wierzchu, ale też możemy sobie ustawiać poszczególny parametr, który ma być wyżej, który niżej, który ma być widoczny, który nie ma być widoczny. Jeżeli ktoś woli bardziej tradycyjne rozwiązania, mamy tutaj drugi podajnik do tej maszyny, kilka przycisków, dwa pokrętła, ale też ma opcję pulsu. Puls do zwykłej stali, bez programów do aluminium, do nierdzewki, ale jeżeli ktoś spawa tylko zwykłą stal, chce spawać z pulsem, to jak najbardziej może sobie wyposażyć maszynę w ten podajnik.
To dostajemy na testy chyba za niedługo od Was.
Tak, za niedługo dostaniecie to na testy, więc myślę, że za niedługo podziałasz troszeczkę na